Jeszcze ta muzyka, no nie, wyłączcie ją, proszę. No, fajne przejście do domu, fajne. Miałem nie wchodzić, wiem, ale jakoś tak zachciało mi się. Ale idziemy, nie ma na co czekać. Trzeba poznać zakończenie zakończenia. Dobra, idziemy prosto, lewamy to ciepłym moczem, albo zimnym, jak to woli. To już musimy niestety wejść, znaczy może stety. Ta maszyna, te kukły. Czy to są chyba takie wzorce, nie? Jak wymierzyć to wszystko i wyszyć. Ja już nie wiem, nie znam się na tym, więc... No nie, szkło. Wychodzić po szkle. Niektórzy chodzą po rozpalonych węglach. Ja chodzę po szkle. Znaczy Tomasz. Tomas. To, a nie Tomasz. A to mamy chleb. Obraz chleba. No. Bidnie trochę, ale no chleb. I chyba szczury, czy co to tam jest w tle. Aha, to jest ten. Komoda, czy biurko bardziej, a ja tak kminiłem, co to jest? A to jest komoda. No i komoda, Boże. Biurko. Takie fajne biurko. Stary. Ale jary. Chyba, no właśnie. Tak myślałem, że go słyszę. Jeszcze brakuje tylko tego olbrzymiego dzieciaka. Nie, chociaż wolę nie krakać, bo nie pamiętam dokładnie co tu, jak ta plansza wyglądała, więc nie chcę krakać, że on się pojawi, bo on był głupi, brzydki. A no. No i teraz nam przychodzi w co? Cmentarz. Karen, Mary, Jan Krecz. No. No nieźle. Jezus Maryjo, się wystraszyłem teraz. Ta ręka się tak odstająca z tą kością. No to tego się przeraziłem. Że tak... Dobra, teraz już będę wiedział. No. O tym mówię.
Za pierwszym razem się przeraziłem. Znaczy no, trzeci raz to już w sumie było niestraszne. I drugi raz w sumie też nie. Ale okej, nie damy się, nie damy się. O, no i mamy krew. No, biedny, zniszczony domek. Zakrwawiony, no i musimy przejść tędy niestety. Czy tam stety. Boże, czy przestań to powtarzać. Lalki, lalki nigdy to nam nie wróżyły dobrze. W tej grze przynajmniej. W sumie żadnej grze lalki nigdy nie wróżyły dobrze, ale w żadnym horrorze przynajmniej tak. Znowu ta maszyna, to co my się tutaj tak się dzieje się? Bardziej zakrwawiona sceneria. Gościu z alkoholem. Taki trochę upiększony Stalin. Lalka w klatce i dobrze, tak się powinno lalki trzymać. Śmierć frajerom. No tu też wisi koleś. Wyschnięty kurczak, czyli nie tam robak. To jest stojak na te. Nie przypominam sobie tego. Ale skoro ona tu jest, to w pełnym świetle, to duży pewnie, znając życie, też będzie. No nie. Nie chcę dużego, duży jest brzydki. Jest straszny i to tak fest. Uch. No niech będzie, niech będzie. No i szpital psychiatryczny. Dom przeradza się już. Jezu, się przeraziłem teraz. Sam nie wiem czego. Ale się przeraziłem. Jak cholera. Ale dobrze, idziemy. Doctor's Office.
Nienawidzę tej gry za to. Za to, że tak że tak działa na psychikę. Ale jednocześnie to czyni ją piękną po prostu, że tak się wyrażę. Ło, się przeraziłem. Jak cholera. Ale przynajmniej dużo nie może tu wejść. No to mamy już 3 stwory zaliczone. Jeszcze brakuje tylko lalek i kogo? I tego psopaty siekierą. Lepiej niech psychopata się nie pojawia. Ja teraz trzymam jedną dłoń na shifcie. Żeby w razie czego spieprzać. Ale mam nadzieję, że bez sensu trzymam tą dłoń na shifcie, że nic nas nie będzie goniło. Taką mam głupią nadzieję. A nadzieja matką głupich. Miś, ja chcę misia. Jesteś piękny, misiu. Ta lalka mruga. Konik się buja. Czego chcieć więcej? No to już jest bardziej... No, konik zniknął. Jest jeszcze bardziej krwawa sceneria. A to też jest całkowicie chore. To chyba pamiętam. Tak, to pamiętam. Niestety pamiętam. Jakieś kości. Głowa tej dziewczynki na manekinie.
Aha, tu nie przejdziemy, okej. No musimy tędy przejść. No. To ja jestem ślepy już tak całkowicie. Miesiące te. Nie wygląda zbyt fajnie. No serio, no koszmar, no koszmar. Inaczej tego określić się nie da. No i teraz taki trochę dalszej perspektywy widzimy Tomasa schodzącego po schodach. W sumie dobrze, że nie tak blisko. Może, że to ma na celu pokazanie, jak długie są te schody. Tak przynajmniej myślę. A nie wiem, czy poprawnie myślę, ale chyba tak, no. No raczej tak, Rachel, że tak się wyrażę. A co tu mamy? Aha, to. No.
Dear Thomas, I'm leaving you. I'm sorry. You can't talk me out of it. I still love you, but I just can't be with you anymore. Losing our daughter was hard on me too, yet I'm trying to move on. Your life didn't end, so why can't you live it? I hope you can get past this tragedy eventually. I really do. I guess this is goodbye. Love, Gabrielle.
Infinite Games. Tak. I tak się właśnie kończy nasza ostatnia ścieżka w Neverending Nightmares. I to by było na tyle. To było ostatnie zakończenie. Wszystko już widzieliśmy.
Teraz do was prośba. Jak wy rozumiecie każde z tych trzech zakończeń? Jakie interpretujecie? Napiszcie, jeśli chcecie, to napiszcie mi w komentarzach, co o tym sądzicie, bo mnie gra szczerze zniszczyła i zmusiła do głębokich rozkmin, jak to rozumiesz wszystko i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie zakończenia tak szczerze mi się podobały strasznie. Co tu dużo mówić więcej. Zagrajcie sami, a ja chciałbym jeszcze tutaj na końcu podziękować studiu Infinite Up Games za udostępnienie mi klucza do tej gry, abym mógł zagrać w nią, napisać recenzję z niej, w ogóle zrobić let's playa. Więc to było na tyle, więc cześć, nara, holia i do usłyszenia w następnych seriach horrorów w weekend, a więc na razie!